Siemaneczko, widzowie, jestem gazda siedem osiem baca. Właśnie robię skoki kaskaderskie. Tutaj dla mnie poradnik właśnie wam robię. Jeśli was wkurza ta kamera, jak skaczecie na skoki kaskaderskie, że was to denerwuje, żeby, nie wiem, robicie te skoki, albo nie wiem, nie chcecie tego mieć, no to po prostu patrzycie. Patrzcie się. Lecicie. Musicie mieć broń w ręce, celujecie. No i coś takiego macie, co nie? No, no nie udało mi się, co nie? No ale no. Czekaj, spróbujmy jeszcze raz. Jeszcze raz spróbujmy, bo tutaj nie mam takich, takiego pecha za pierwszym razem. Nie wiem, jak się wam spodoba taki <laughs> mini poradnik. Dodajcie like i suba. Bo nigdzie to, tego nic nie widziałem, żeby coś to robił. Trzeba tam dojechać. Znowu trzeba tam wrócić. Jezu. Kurczę. Nawet jak celujecie, to jest nawet wkurzające te trofeum, niestety. Ale jeśli chcecie płatne z G T A, no to niestety trzeba takie głupoty robić. Gdzie te pieprzone miejsce? Jezu, parking. Ja już, ja już mylę się, gdzie ja w ogóle jestem. To pieprzone gówno. Ty mi opona pękła jakaś? O, jedna chyba. A nie kręci się, coś tam się kręci, ale... Gdzie to jest to pieprzone miejsce? No i pojebie zaraz. Przed chwilą tu byłem, no. Jeszcze raz muszę to sprawdzić, bo mi pojebie, bo nie... Już nie wiem. Jezus. Gdzie to jest? To jest, uwaga. Gdzie to jest? Co to jest? A to jest tu, ja nie mogę. Tu jest to pieprzone gówno. No jeśli... <laughs> Jeśli teraz was nie będzie, nie będzie was wkurzało, to dajcie komentarz. Bratku, tak, tak, komentarz. Że napiszcie: wow, niezły poradnik, bratku, tak, tak. Musicie tak napisać, jak wam się podoba poradnik. Ja jeszcze raz próbuję, czekaj. No i raz skok kaskaderski dwadzieścia pięć na pięćdziesiąt. <laughs> To nieźle. Czekaj, zaliczyłem mi w ogóle te różne? Czy zobacz, czy zaliczyłem te różne? A, bratku, pa, zaliczyło mi. Zostało mi tylko pięć procent. <laughs> To nieźle mi zostało. pięć procent do stu, to nieźle. <laughs> Czekaj, te różne to wiem, te różne wiem, tylko te dziwacy. To w sumie to też tak. Trzy, czekaj. A nie cztery, to chyba wiem, dobra. To jak wam się podoba, bo to tak, dajcie lajka, dajcie lajka, oczywiście dla tego Franklina Clintona. Jeśli go nienawidzicie albo kochacie, to musicie dać tak. Nie może suba, nie takiego, nie, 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 takiego subika i lajka do góry, nie na dół. Tak, tak. I dajcie komentarz. A ja wam mówię, no bracie.